W związku z rozpowszechnianymi nieprawdziwymi informacjami dotyczy, dotyczącymi polityki kadrowej i płacowej w N B P, Narodowy Bank Polski jako transparentna instytucja zaufania publicznego ponownie wyjaśnia oraz podaje do publicznej wiadomości następujące informacje. Ustawa o Narodowym Banku Polskim, artykuł sześćdziesiąt sześć ustęp jeden, reguluje sposób planowania i poziom wynagrodzeń następującym zapisem. Wielkość środków na wynagrodzenia ustalana jest corocznie w planie finansowym N B P z uwzględnieniem poziomu płac w sektorze bankowym, co oznacza, że właściwym odniesieniem wysokości i tempa wzrostu płac w N B P jest sektor bankowy. Gospodarka finansowa N B P prowadzona jest na podstawie rocznego planu finansowego, to jest artykuł sześćdziesiąt cztery ustawy o Narodowym Banku Polskim, a środki na wynagrodzenia stanowią część ogółu środków Narodowego Banku Polskiego, które są elementem gospodarki finansowej N B P i nie pochodzą z budżetu państwa. Nie są to środki publiczne w rozumieniu ustawy o finansach publicznych. Oznacza to, że budżet państwa nie jest obciążony kosztami gospodarki własnej Narodowego Banku Polskiego. Należy również wskazać, że Narodowy Bank Polski posiada ugruntowaną w orzecznictwie sądowym niezależność instytucjonalną, personalną i finansową. Zasady wynagradzania Narodowego Banku Polskiego ustalił Zarząd, Naro-, Zarząd Narodowego Banku Polskiego w dwa tysiące dziesiątym roku. Jest to uchwała numer sześćdziesiąt dwa przez dwa tysiące dziesięć Zarządu Narodowego Banku Polskiego z dwudziestego piątego listopada w sprawie zasad wynagradzania pracowników Narodowego Banku Polskiego z późniejszymi zmianami. Opierając się na pełnych informacjach opublikowanych za rok dwa tysiące siedemnasty, wzrost wynagrodzeń według G U S-u w sektorze bankowym wyniósł sześć i osiem procent. sześć i osiem dziesiątych procent. Dla porównania, wskaźnik wzrostu wynagrodzeń w Narodowym Banku Polskim za rok dwa tysiące siedemnasty wyniósł trzy i jeden dziesiątej procent i był zdecydowanie niższy od dynamiki wynagrodzeń w większości instytucji publicznych w tak zwanym sektorze finansów publicznych. Miesięczne przychody prezesów Narodowego Banku Polskiego ustalone w oparciu o P I T Według ostatniego pełnego roku urzędowania kształtowały się na, następująco. W, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym czterdzieści pięć tysięcy siedemdziesiąt trzy złote. W roku dwa tysiące piętnastym siedemdziesiąt cztery tysiące sto trzydzieści sześć złotych i w roku dwa tysiące osiemnastym sześćdziesiąt trzy tysiące pięćset trzydzieści jeden. Tu dodałabym od siebie, że to jest P I T, czyli wszystkie elementy, które wykazujemy w zeznaniu podatkowym. Przeciętne wynagrodzenie brutto na stanowisku dyrektora w N B P ustalone w oparciu o P I T wyniosło w dwa tysiące czternastym roku trzydzieści osiem tysięcy dziewięćdziesiąt osiem złotych, w dwa tysiące piętnastym roku trzydzieści siedem tysięcy sto dziesięć złotych, w dwa tysiące szesnastym roku trzydzieści siedem tysięcy trzysta osiemdziesiąt jeden złotych, w dwa tysiące siedemnastym roku trzydzieści siedem tysięcy sześćdziesiąt dziewięć złotych, w dwa tysiące osiemnastym roku trzydzieści sześć tysięcy trzysta osiem złotych. Lata, rozpiętość lat wskazuje, że to są kadencje prezesa Belki, prezesa Adama Glapińskiego. Żaden z dyrektorów w N B P nie otrzymuje powszechnie i nieprawdziwie podawanego w mediach miesięcznego wynagrodzenia w wysokości około sześćdziesięciu pięciu tysięcy bądź wyższej. Informację, że tak wysokich zarobków w N B P nie ma, przekazaliśmy Państwu dwunastego grudnia tegoż, zeszłego roku. Miesięczne wynagrodzenie całkowite w kwocie sześćdziesięciu tysięcy złotych zdarzyło się w poprzedniej kadencji u jednego z dyrektorów i tyle. Wynagrodzenie kadry kierowniczej Narodowego Banku Polskiego, dyrektorzy, zastępcy dyrektora w latach piętnaście osiemnaście, a więc zarówno za kadencji prezesa Belki, jak i prezesa Glapińskiego, kształtowało się na porównywalnym poziomie. Natomiast wynagrodzenie pracowników Narodowego Banku Polskiego wzrastało odpowiednio trzy przecinek siedem procent z roku do roku, trzy przecinek sześć procent i trzy przecinek jeden procent. Narodowy Bank Polski od lat kształtuje swoje wynagrodzenia, analizując poziom płac w sektorze bankowym. Wynagrodzeń w N B P w żadnym wypadku nie powinno się porównywać z odpowiednikami w jednostkach sektora finans publicznego.
W Narodowym Banku Polskim, tak na koniec chciałabym dodać, nie występuje stanowisko asystentki czy asystenta prezesa Narodowego Banku Polskiego. Występuje stanowisko asystenta i jest to stanowisko najniższe w hierarchii zawodowej. Od tego stanowiska rozpoczynają karierę zawodową świeżaki prosto po szkołach, czy też po, po liceum, czy po studiach.
Bardzo dziękuję pani dyrektor. Bardzo proszę pytań, pytania uzupełniające z państwa strony. Pan redaktor Gierszewski, bardzo proszę.
Dzień dobry, Mariusz Gierszewski, Radio Z. Chciałem zapytać, jakie są koszty funkcjonowania roczne Narodowego Banku Polskiego i co, czy są one wyższe w tej chwili, w tej kadencji w stosunku do poprzedniej kadencji? I drugie pytanie, jakie są dodatki, które otrzymują pracownicy? Czy jest prawdą, że otrzymują dodatek pseudobecikowy, który wynosi tysiąc złotych, czy też dodatek karpiowy wypłacany na święta, który wynosi też kilkaset złotych? Czy jest, te informacje są prawdziwe?
Jeżeli, koszty, jeżeli chodzi o koszty działania, trochę, no myślę, że są około miliarda złotych, jeżeli chodzi o gospodarkę własną, bo pełne koszty funkcjonowania N B P, no to idą w sprawozdaniu finansowym Państwo macie i to są chyba miliardy, tak? Przychody. Czy są wyższe, to powiem, że nie wiem. Może są trochę wyższe, dlatego że w poprzedniej kadencji osiągnęliśmy pewien pułap obniżania kosztów, tak? Czyli pewien pułap, od którego już tylko można wyżej i no, na, to, na wysokość kosztów mają też wpływ czynniki zewnętrzne, tak? Kolejne pytania. Uchwała zarządu o wynagrodzeniach pracowników, którą cytowałam w oświadczeniu, przewiduje różne elementy, które składają się na wynagrodzenia pracowników. I to jest wynagrodzenie zasadnicze, jest premia, która jest ustalana kwartalnie i którą ona jest premią, można określić uznaniową, zależy od tej oceny jakości, terminowości i tak dalej wykonywania zadań. Jest y, nagroda dyrektora, nagroda prezesa i to już jest mocno uznaniowa pozycja, gdzie dostaje się te nagrody za szczególne osiągnięcia, za bardzo wysoką jakość pracy, za nowatorskie rozwiązania, za budowanie jakichś nowatorskich modeli ekonometrycznych i tak dalej. I tak zwane, tak zwane nie becikowe, tylko pan mówił karpiówka. To jest fundusz nagród prezesa. I on bywa uruchamiany, jeżeli starcza, jeżeli są oszczędności funduszu wynagrodzeń i starcza, żeby wyróżnić tych pracowników, którzy dobrze pracują, ale nie mieli szczególnych osiągnięć, tak?